Hej wszystkim! Witam Was w nowym odcinku i zapraszam dzisiaj do tematu dotyczącego krytyki, czyli kto i kiedy kogo krytykuje, umniejsza kogoś, no i poniża, tak? Czym jest w ogóle krytyka w stosunku do partnera, przyjaciela, znajomego czy tam członka rodziny? Więc z krytyką pewnie mieliście do czynienia, pewnie czuliście się głupio, źle, że ktoś was skrytykował, powiedział coś nie tak w waszą stronę. Jak to działa i dlaczego? Krytyka może być podbudowująca, czyli taka, że ktoś zacznie po prostu jest na złej drodze na przykład, dajmy na to, jest w nałogu, albo jest w jakimś takim stanie, którym no nie może żyć tak jak chce. No i druga osoba, jeżeli powie mu taką krytykę, która postawi go na nogi, czyli co ty robisz ze swoim życiem, weź się za siebie, weź się w garść, bo stać cię na coś lepszego. Jest to krytyka podbudowująca. Ale mamy też do czynienia z krytyką, która daje taki cios prosto w wasze serce. I często partnerzy narcyzów czy narcyzek właśnie mają do czynienia z krytyką, która ciągnie ich zamiast w górę, ciągnie ich w dół. I dlaczego tak się dzieje? Ponieważ osoba zaburzona czy narcystyczna, ona nie chce, żebyś ty wstał z kolan, jak jesteś gdzieś na jakiejś złej drodze, tylko ona chce cię dobić. To znaczy, ta krytyka będzie wyglądać na przykład tak. Yy, idź, pij dalej, chlej dalej, na nic więcej cię nie stać, nikim nie będziesz, nikt się na ciebie nie popatrzy, yy, żulu, yy, w ogóle kto cię zechce. To jest krytyka osób zaburzonych, narcystycznych, które chcą, żebyś nie dość, że jesteś w jakimś złym stanie psychicznym, no to chcą, żebyś jeszcze bardziej do tego stanu się doprowadził czy doprowadziła. Ma to miejsce w wielu związkach, ale w związkach właśnie takich, gdzie panuje ta atmosfera relacji narcystycznej, tak? Bo w zdrowym związku zdrowe dwie osoby siebie podbudowują. Partnera czy partnerkę podbudowują, a nie patrzą, jak ta partner czy partnerka spada w dół. Także jeżeli macie do czynienia z osobą, która e, po prostu was krytykuje tak, że wam się odechciewa żyć, że e, tracicie swoją pewność siebie, chociaż ta pewność siebie była jakaś można powiedzieć wysoka, no to z taką osobą nigdy nie zajdziecie gdzieś wyżej, ponieważ ta krytyka będzie coraz większa, będzie się, będą się działy takie rzeczy, że nie będziecie wiedzieć, kim wy jesteście, tak? Ponieważ osoba zdrowa chce dla kogoś dobrze. Ona nie chce, żeby druga osoba na przykład e, pogorszyła swój, swoje życie, pogorszyła swój, swój stan psychiczny, tylko chce, żeby ta roz- osoba się rozwija, rozwijała przy niej, żeby ta osoba cieszyła się życiem. Ale jeżeli macie do czynienia z osobą, która cały czas wam kopie dołki, cały czas was gdzieś obgaduje, plotkuje na wasz temat, to znaczy, że to nie jest ani wasz przyjaciel, ani wasz partner życiowy. Tak jak tutaj kobiety nieraz piszą, że mm, kobieta napisała, że powiedział jej, jestem gruba jak świnia, nikt cię nie zechce, gdzie ty z czym do czego, tak? No więc tutaj widzicie, macie do czynienia z osobą typowo, można powiedzieć, psychopatyczną, ponieważ y, jak ktoś kogoś kocha, czy nawet mówi, że kocha, to chce, żeby ta osoba się rozwijała, żeby była piękna, zadbana, a nie odwrotnie. I jeżeli widzicie, że ktoś w waszą stronę robi tak perfidne uwagi na temat waszego wyglądu, na temat tego, kim wy jesteście, no to znaczy, że ta osoba jest zła, po prostu zła i ona tą złość swoją przelewa na was. Ponieważ w życiu spotykacie na swojej drodze różnych ludzi, mega różnych. I to nie jest tak, że ktoś na początku was podbudował, powiedział wam jakiś komplemencik fajny, ale jesteś piękna, inteligentna i później już tak będzie. Ponieważ te osoby często robią coś takiego, żeby właśnie później was yy, z tej skały tak jakby zrzucić, nie? Czyli jak już jesteście na tej skale tacy podbudowani, yy, czy podbudowane często kobiety, yy, no to później z taką osobą możecie nie poznać samych siebie, kim jesteście i co takiego się stało, yy, że ta osoba w waszym kierunku robi tak perfidne po prostu uwagi. Większość kobiet, które czytam na grupach psychologicznych właśnie, czy właśnie związkowych z tak zwanymi osobami zaburzonymi czy narcystycznymi, właśnie się skarży, że ci partnerzy często je dewaluują. Ale to nie dzieje się z przypadku i bez, bez przyczyny, ponieważ tak jak zawsze mówię, wszystko ma swoją przyczynę. I to nie jest wina tych kobiet, że ci faceci właśnie tak a nie inaczej do nich mówią, czy tak je traktują, tylko to jest wina zaburzenia. Jeżeli wy tego nie wiecie, że ta osoba ma problem, ponieważ, tak jak mówię, zdrowa osoba chce dla ciebie dobrze. Ona będzie ci robić krytykę, ale krytykę na wyższy level, żebyś ty się ogarnął czy ogarnęła w życiu, a nie jeżeli widzi, że ty zbłądziłeś czy zbłądziłaś z jakiejś ścieżki życiowej, którą miałaś, to jeszcze cię wepchnie w jeszcze coś gorszego. Także jeżeli macie wątpliwości, tak, co do partnera, dlaczego mnie krytykuje? Krytykują osoby też słabe, słabe, które nie umieją, nie umieją z kimś żyć dobrze, żyć w zgodzie, żyć w związku, który wzrasta, tylko lubią te związki po prostu spier... Nie będę przeklinać, bo nie można, ale lubią źle robić w tych związkach, żeby związek uległ degradacji zupełnej, a po to, żebyś poczuł się, czy poczuła się nikim. No i później mamy do czynienia z takimi osobami, które muszą iść na terapię, muszą y, chodzić do psychologa, ponieważ nie radzą sobie, są tak zniszczone psychicznie przez te osoby najbliższe, najbliższe podkreślam, że nie wiedzą, kim są. Także dużo by o tym mówić, temat jest mega, mega ciężki, głęboki, ale jeżeli widzicie, że ktoś jest hejterem czy krytykantem, nic mu się nie podoba, nic, nie mówi komplementów, chce, żebyś właśnie źle myślał czy myślała o sobie samym, to to jest ciężki defekt, który może was sprowadzić na złą drogę, może was wygasnąć w ogóle wszystko to, co jest dobre, ponieważ nie będziecie widzieć w sobie już tych osób pewnych siebie, inteligentnych, fajnych, tylko osoby właśnie niefajne, nieinteligentne, bez tak zwanej pewności siebie. I dlatego po prostu trzeba coś takiego zakończyć, tak? Ponieważ to nie ma racji bytu. No cóż, tyle ode mnie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Buziaki, hej!